Szanowni Państwo, nazywam się Łukasz Gruca i od dłuższego czasu aktywnie angażuję się na polu społecznym. Pasjonuję się najnowszą historią Opola, której niektóre aspekty nie zostały do końca zbadane i opisane. Realizując swoje zainteresowania historyczne, zdobyłem bogatą wiedzę na temat działalności od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Opolu aparatu bezpieczeństwa państwa komunistycznego. Gdy starałem się o umieszczenie tego upamiętnienia właśnie w formie tablicy, dowiedziałem się o wielu miejscach kaźni, gdzie funkcjonariusze Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego więzili, torturowali, pozbawiali życia ludzi, którzy nie godzili się z komunistycznym porządkiem. Jednak represje nie ominęły ludności miejscowej, autochtonicznej, Ślązaków, których uważano za wrogi element niemiecki. W ramach Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych odbędzie się Marsz Pamięci po śladach zbrodni komunistycznej, podczas którego będę przybliżał Państwu tą tragiczną historię z dziejów Opola. Spacer odbędzie się w piątek, dwudziestego ósmego lutego o godzinie siedemnastej. Zbiórka przy ulicy Korfantego dwa pod siedzibą Wojewódzkiej Komendy Policji. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam na tą cenną i niespotykaną lekcję historii.